Cześć. Dzisiaj będzie o inhalacji. Narum Fast. Słuchajcie, co to jest takiego Narum Fast? Przede wszystkim jest to bakteria narine. Bakteria narine razem z metabiotykiem. Metabiotyk to taka substancja wyizolowana z bakterii, która jest dodatkowo dołożona do takiej kapsułki. I co robimy? Bierzemy dwie kapsułki, wysypujemy sobie do kieliszka. Czasami jest to delikatnie zbrylone, ale tym proszę się nie przejmować, bo to jest naturalne. Wysypujemy to do kieliszeczka. O. Wlewamy, mam tu w drugim kieliszku około 10 ml wody przygotowanej. Możemy to chwilę pomieszać, poczekać. Zawiesina powoli jest wszędzie widoczna. Poczekamy chwilę, kilka minut i teraz, zanim to sobie się nie rozpuści dobrze, to chciałem Wam powiedzieć, co to jest i jak to działa. Jest to i probiotyk narine, i plus ten metabiotyk, o którym Wam wspomniałem. Działa rewelacyjnie. Przede wszystkim przy katarze, ale też profilaktycznie wszystkie tematy związane z naszymi górnymi drogami oddechowymi, czyli nos. Co się dzieje? Mamy tą zawiesinę. Niestety ta zawiesina nie pójdzie do inhalatora bezpośrednio. Musimy sobie zrobić coś takiego, żeby w jakiś tam sposób przecedzić to, przelewając o, w ten sposób, tak, sobie przelejemy. To, co zostało, wyciskamy, żeby nie zmarnować bardzo ważnej substancji. Mamy inhalator. Nalewamy to sobie do inhalatora. I teraz to jest ważne. Możemy sobie wziąć pipetę, taką powiedzmy jakieś tam witaminy, czy mamy jakieś tam puste po czymś, nabrać i możemy to też zakroplić do nosa. Przynajmniej my tak to robiliśmy. Jeśli nie, to bierzemy inhalator. Jeszcze górę. No i załączamy, inhalujemy się. Kto chętny do inhalacji? Więc tak, słuchajcie, włączamy i co robimy? Jeśli dziecku to daję, to najpierw sobie puszczam, czyli patrzę tak.
I co się dzieje? Bywa, że aż to zatyka. Wtedy znaczy, że jest troszeczkę za mocne. Trzeba dodać troszeczkę więcej wody. Bądź na początku inhalację zaczynać tak naprawdę z jednej kapsułki. Czyli jedna kapsułka na 10 ml wody. Jeśli zrobimy dwie kapsułki na 5 ml wody, to będzie to aż zatykać oddech. A jeśli to będzie 10 ml wody, będzie to już ok. Więc musicie sobie wodą dopasować ilość i samemu spróbować zobaczyć inhalację. Jeśli oczywiście bywa czasami, że dzieci nie chcą albo leżą, czy są przeziębione, czy coś takiego, możemy zdjąć sobie końcówkę i przyłożyć tylko sam wylot w okolice nosa, po to, żeby dziecko, które leży, które się inhaluje, żeby mogło się tym, co stąd się wydobywa, inhalować. Ja tak robiłem swoim dzieciom, moi znajomi tak robią, a wy to już wasza decyzja.